Nabzdręgoliłem się tą szkielóweczką, normalnie niebo w gębie, tylko mnie strasznie się obraz rozmazuje przed oczami. Chyba za mało wypiłem, skoro kaszlaczkiem jeszcze kieruję. Zaraz przystanę i się napiję jeszcze szkielóweczki. Kaszlaczku, gdzie ty mnie prowadzisz? Miałeś jechać po asfalcie, a nie po piachu, ty ofermo czerwona. Nie zaleję ci jutro paliwka za karę. Wjechałeś w jakiś rów, to teraz nas stąd wyciągaj. A Stasiu sobie łyknie szkielóweczki. Oj mniam, na dobry początek dnia. I kaszlaczku się kurwa przez ciebie zakopaliśmy. W końcu dosiadłem drugiego demona prędkości na polskich drogach. Wąski polonez to polonez. Przystanę, aby mandatu nie dostać, bo tu jest znak stop. Poszedł na jedyneczce, aż miło posłuchać. A co tu do jasnej anielki się stało? Czy to Stachu wypierdolił orzełka do rowu? Zobaczę, może dostał zawału albo zemdlał stary zgret. Rozejrzę się, aby nic mnie nie przejechało. Stachu, ja zrobię ci sztuczne oddychanie i będziesz żył. Ja dole kurwa, śmierdzisz szkielóweczką na kilka metrów. Stachu, ty tak się nabzdręgoliłeś, że zaraz cię policja na dołek weźmie i nigdy cię już z niego nie wypuszczą. Wypieprzaj z tego kaszlaka gdzieś do lasu, żeby cię nikt nie widział. Bo jak cię kopnę, to kopniesz w kalendarz gołą stopą. Nie wiem, kim ty jesteś, ani kim ja jestem, ale wiem, że ja jestem tobą, a ty jesteś mną, i nie jestem pijany, tylko podpity, i przestań farmazony kręcić, szkielu. Tylko pomyśl, jak tego kaszlaka wyciągnąć z tego rowu, i sobie go weź zatrzymaj, ja go nie chcę. Wezmę szkielóweczkę i spadam. Ja wszystko bardzo dobrze widzę, nawet widzę dwa polonezy i inne drzewa na drodze, hehe. Trzeba się napić zaraz, bo suszy w gardełku. Kopa w mordę polonezowi i sayonara. Stasiu musi się bardziej napić, bo siła mnie rozpiera. Albo zjem muchomorka i napiję się szkielóweczki, to bardzo dobry pomysł. Nie dość, że stary zgret pijany wjechał do rowu, to na dodatek nie zgasił tego gruchota. Szkielu, myśl, co tu zrobić, najlepiej będzie, jak zadzwonię po lawetę, niech go ściągną na podwórko. Bo zaraz tutaj jakieś menele przyjdą i kaszlaczka rozkradną, a potem Stachu będzie miał mnie za złe, że nie dopilnowałem jego gruchota. Muszę zadzwonić po lawetę. Znowu trzeba jechać po kaszlaka, ten kaszlak to już by się na złom nadawał, a nie na holowanie go do miejsca zamieszkania. Tyle razy go holowałem, że on razem ze mną przynajmniej 5000 kilometrów zrobił. Nieźle się wpierdzielił do tego rowu, tylko teraz to ja nie wiem, czy dam radę go wyciągnąć, bo tam wszystko ledwo się trzyma i nic nie chcę uszkodzić, bo będę musiał za gruz zapłacić. Podjadę jak najbliżej i bierzemy kolegę. Przyjechał laweciarz, idę mu powiedzieć. Panie laweciarzu, masz pan do łapy 500 złotych i nie pytaj, co się stało i gdzie jest kierowca. Po prostu zabierz tego kaszlaka na podwórko Stacha i tyle w temacie. Dziękuję, do widzenia. Heniu, patrz, jak my ciśniemy tym matiskiem. Andrzeju, ty tak nie zapierniczaj, bo zaraz coś się urwie. Mówiłem Andrzeju, że coś się zaraz stanie, ty będziesz za to odpowiadał. Heniu, przynajmniej jesteśmy pierwsi na miejscu zdarzenia. Andrzeju, masz rację, tylko kto teraz wyklepie tego matiska? Dobra młody, ty się trzymaj, a ja jadę po tamtych, bo gdzieś polecieli w krzaki. Dzięki za łapóweczkę.
Polecieli tym Matizem jak opętani. Ciekawe, gdzie ich wywiało, daleko polecieć tym nie mogli. Boże, przecież to policja, haha, pierwsi na miejscu zdarzenia i chyba ostatni. No to bierzemy ich na pakę i zawozimy na złomowisko. Tylko żebym ja zaraz nie wylądował w rowie, bo będzie i po mnie laweta przyjeżdżać. Dobrze, że tego Stacha udało mi się kurwa namówić, żeby poszedł gdzieś w las, przecież on ledwo wyglądał, a co dopiero chodził, nie wiem, ile on wypił tej szkielóweczki, ale na pewno sporo. Mówiłem mu tyle razy, żeby nie jeździł tym kaszlakiem po szkielóweczce, to ten się mnie nie słucha i kiedyś kopnie w kalendarz gołą stopą i nie będzie już Stacha. Jak on kurwa załadował tego Matiska, przecież jak on ruszy, to ten policyjny Matizek spadnie hehe, chociaż może i ma taki plan, ja tam nie wiem, tylko mogę się domyślać. Wracam do domu, bo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wszyscy załadowani, więc możemy ruszać w podróż. Trzymajcie się tam z tyłu, bo mogą być turbulencje. Policyjny Matizek to zaraz spadnie, tylko czekam na ten piękny moment. On już kurwa spadł, nie zdążyłem pomyśleć, a Matiska policyjnego już nie ma na pace. Kaszlaku, ty się lepiej trzymaj. Co jest kurwa mać? Jasny Boże, co ty wyczyniłeś na tą piękną chwilę, miałem tyle pieniędzy zarobione, a teraz pójdzie w naprawę lawety. To wszystko przez tego pieprzonego Matiza policyjnego, to wszystko ich wina. Jest już ciemno, zgasły światła, a Stachu idzie środkiem drogi przez las, ale się nabimbałem tej szkielóweczki, że idę na piętach do domu, tylko nie wiem, gdzie mój dom. Ale idziemy tym polonezem z górki. Zaraz zamknę licznik. Jasny czort, kto to kurwa na środku drogi? Zapnij pasy, poloneziku, bo będziemy chyba dachować. No ja żem kurwa wiedział, że będziemy dachować. Zaraz wpierdzielę temu typowi, co szedł na środku drogi. Tak się napiłem szkielóweczki, że wyjęło mnie w kosmos hehe.